Misją jest dystrybucja wody. Trzy pojazdy, dwa wojskowe, jedna cysterna. Wojsko, cysterna, wojsko. Trasa jest taka. Jesteśmy tu. Ujęcie wody, tutaj. Rozdajemy tu, tu i tu. Ile się da? Pytania? Nie. Do roboty. Tak jest. Chodź. Ej! A R H ARH+. Ja też. Radzisz sobie? tak. Enzo jedziemy. Czacki, Mahmud.